Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Dzisiaj chcemy kontynuować nasze rozważania na temat duchowości świętego Ojca Pio w aspekcie może takim bardziej negatywnym, to znaczy mowa o grzechu, czym jest grzech, czym był w życiu świętego Ojca Pio, dlaczego Ojciec Pio z tym grzechem bardzo wiele się zmagał i w sobie, i pomagał wyjść z grzechu innym osobom. Na samym początku warto zaznaczyć, że święty Ojciec Pio, który był nazywany męczennikiem konfesjonału, był kapłanem, który bardzo wiele spowiadał, rozróżniał pokusy od grzechu. Pokusy to jest, jak mawiał, znak zjednoczenia z Bogiem, bo jeżeli człowiek jest kuszony, to znaczy, że ma coś jeszcze do obrony. Ojciec Pio często paradoksalnie mówił, że pokusy upodabniają nas do Zbawiciela, dlatego że Pan Jezus też był kuszony, pokazał nam, jak zwalczać pokusy słowem, zwróceniem się do Pana Boga, modlitwą. Pokusy mogą być próbą do wzrostu, a więc są szansą, są zagrożeniem, ale są też szansą. Mówimy o pokusach, czyli propozycji do zła. Równocześnie są źródłem zasług, bo jeżeli człowiek odwraca się od zła, od grzechu i zwraca się do Pana Boga, mówi Panu Bogu, że go kocha. I święty Ojciec Pio często powtarza, że pokusy są podobne do mydła, które właśnie wtarte w ciało, zdają się to mydło brudzić ciało, ręce, ale tak naprawdę je później oczyszczają. No i trzeba tu rozróżnić strapienia, które pochodzą od Pana Boga, od pokus, które pochodzą od złego ducha, od świata, od złych tendencji w nas. Bóg może dać strapienie, ale strapienie, które rodzi nawrócenie. Pokusa jest źródłem takiej pokusy, może być zły duch, złe tendencje w świecie, albo stary człowiek w nas, człowiek grzechu. Dla Ojca Pio pokusy oznaczały, tak jak wspomniałem, zdrowie duszy. Ojciec Pio sam przeżywał bardzo często pokusy, ale były to gwałtowne pokusy, jak mówił, przeciw wierze, żeby zanegować wszystko to, w co on wierzy, czemu się poświęca. Bardzo często spowiednicy, kierownicy duchowi pomagali mu w odczytaniu, co jest od Pana Boga, a co jest od złego, co prowadzi do Pana Boga, a co od Niego oddala. Często wobec siebie Ojciec Pio nie wiedział, czy to, co robi, podoba się Panu Bogu. To było największe jego udręczenie. Jednak we wszystkim święty Ojciec Pio uczył się ufności do Pana Boga, uciekał się do Pana Boga w tych różnych trudnych doświadczeniach, położeniach. Bardzo często Ojciec Pio mówił, że kluczem jest wola, wolna wola człowieka, żeby nie ulec pokusie, a w końcu złu, grzechowi. To tutaj mówił, że łaska Boża, czy z natchnieniem, czy pokusa z propozycją do zła zatrzymuje się przed wolną wolą człowieka i każdy z nas ma ten klucz, ma bramę, decyduje się, czy wejść w zło, czy się też otworzyć na łaskę Bożą. Wola ludzka, wolna wola jest kluczowa, mawiał święty Ojciec Pio i Nikt nam nie zabiera tej wolnej woli, ona może być osłabiona. Jesteśmy rozumni, wolni, nieśmiertelni, mamy nieśmiertelną duszę, a więc po prostu od człowieka zależy, kogo wybiera, na co się otwiera. Jeżeli trzymamy się z dobrym Bogiem, no to łatwiej nam przezwyciężyć propozycję do zła, łatwiej nam wytrwać w dobrym. Zło wchodzi przez wolną wolę, przez wolę. I to jest właśnie często ojciec Pio powtarzał, że masz wolną wolę, możesz się otworzyć na łaskę Pana Boga, możesz powiedzieć grzechowi nie, możesz zaufać Panu Bogu i w pokusie zwrócić się do Pana Boga. Dla ojca Pio grzech jest nieposłuszeństwem, jest śmiercią duszy, przyjaźni z Bogiem. Grzech to ciemność, mawiał, nałogi to bożki. Ile grzechów, tyle króluje w nas bożków, tyranów. Są takie podstawowe trzy złe skutki grzechu. Czynią nas niewolnikami zła, grzechy, pozbawiają nas wszystkich dóbr duchowych, jeżeli właśnie popełniamy grzech śmiertelny, ciężki, trwamy w nim i kładzie nas grzech pod stopy złych duchów, które depczą nas nie niczym błoto. To są słowa ojca Pio. Bardzo często, jeżeli jesteśmy uwikłani w grzechach i nie chcemy je wyznać Panu Bogu, oddać, to grzechy przynależą do złego, do potępionych, to jest królestwo ciemności, zła, grzechu. A my mamy być w Królestwie Bożym, w Królestwie łaski, darów, owoców Ducha Świętego. Trzeba tu zważać na grzechy lekkie, tak zwane. Często lekceważymy te grzechy. Ojciec Pio powtarzał, ludzie potykają się nie o góry, ale o kretowiska, czyli o małe grzechy. One są może przyczyną do tych większych, osłabiają naszą wolę, naszą determinację w trwaniu w dobrym. No i każdy grzech wymierzony przeciw Panu Bogu, bo zrywa taką więź z Bogiem, taką serdeczność, takie może i przeżywanie, odczucie bliskości Pana Boga. Grzech złem przeciw sobie samemu, no bo pijemy jakby truciznę na raty. Grzech jest taką trucizną duchową, że dopada nas smutek, dopada nas jakieś zło, przygnębienie, jest nam ciężko, źle się czujemy ze sobą, nasza dusza choruje i potrzebuje uzdrowienia, łaski Bożej. I zło, grzech jest wymierzony przeciw bliźnim. Brak mamy takiej skutecznej pomocy. Ojciec Pio mawiał, że jeżeli jesteśmy w grzechach śmiertelnych, to nasze modlitwy są mniej skuteczne. One służą jakby naszemu nawróceniu, ale jeżeli jesteśmy w zażyłości z Panem Bogiem, w łasce uświęcającej, łaska uświęcająca odrobinę życia Bożego w nas, wtedy i nasze modlitwy są skuteczne i możemy bardziej przyjść z pomocą No tym, którzy potrzebują tej pomocy. Jeżeli się za kogoś pomodlę, modlitwy są skuteczniejsze, owocniejsze. Tak mawiał ojciec Pio. Grzech to śmierć wieczna. Jeżeli by człowiek umarł w grzechu, nie żałował, nie zwrócił się do Pana Boga, to właśnie jakby jest taka śmierć doczesna, odłączenie duszy od ciała, ale jest też śmierć wieczna, kiedy człowiek odłącza się od Pana Boga. Pan Bóg nas nigdy nie przestaje kochać, ale to my, ludzie, przestajemy się do Pana Boga zwracać, prosić Go o potrzebne dary, łaski, liczyć na Pana Boga, stawiać Go na pierwszym miejscu, na najważniejszym miejscu, jedynym miejscu. A więc to jest bardzo ważne, żebyśmy unikali grzechu, zła, a wybierali dobro, przynależeli do Pana, który jest dobry. Tylko przy Panu Bogu możemy być szczęśliwi, tylko z Bogiem. Ojciec Pio bardzo często akcentował różne grzechy, starał się i w sobie, i w ludziach innych, których spowiadał, którym przewodził, proponował, żeby unikali grzechów. Jakie to są grzechy? No przede wszystkim mawiał, nie ufaj sobie bardziej niż Bogu, że Pan Bóg jest jedyny, któremu trzeba zaufać. Tylko Pan Bóg jest godzien miłości i zaufania. Często jeżeli wybieramy zło, grzech, no to mówimy Panu Bogu, nie ufam Tobie, nie wierzę, że jesteś dobry, że chcesz dla mnie dobra. I dlatego każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, jak mówi Ewangelia Świętego Łukasza, a kto się poniża, będzie wywyższony. Czyli zaufać Panu Bogu. Druga sprawa, nie skupiać się tylko na dobrach doczesnych. A Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujemy. Jeżeli tylko dobra doczesne i zapominamy o Panu Bogu, no to jest to opuszczenie tego, mamy chciwość taką w sobie. Ojciec Pio już kiedyś może było mówione o dwóch dziełach. Mówił, że człowiek w życiu ma do wykonania dwa dzieła, jedno mniejsze to doczesne, kiedy się bogacimy, kształcimy, rozwijamy, kiedy kochamy może to życie tu doczesne, ale jest drugie, ważniejsze, większe dzieło, to jest dać się Panu Bogu uświęcić i zbawić, uwierzyć, pokochać Pana Boga, zapragnąć życia z Bogiem. To jest to najważniejsze dzieło, które mamy w życiu do wykonania. A więc właśnie nie skupiać się tylko na dobrach doczesnych. Bardzo często jesteśmy tymi oczami, uważnością naszą, utkwieni w życiu doczesnym. Zapominamy często o modlitwie codziennej, o niedzielnej mszy świętej, o przyjmowaniu komunii świętej, o życiu według Bożych przykazań, Ewangelii, o spowiedzi świętej chociażby raz w miesiącu. Święty Ojciec Pio mówił również, nie karm serca bezwartościowym pokarmem. To, co mówił Pan Jezus, że to, co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzież, zabójstwo, cudzołóstwo, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, pycha. W Ewangelii Marka czytamy te słowa świętego Marka, aby nie karmić się bezwartościowym pokarmem. Stąd taka zachęta przez świętego Ojca Pio, abyśmy czytali i rozważali Ewangelię, Słowo Boże, dobre lektury, dobre konferencje.
Jest dzisiaj tyle audycji dobrych, czasopism chrześcijańskich, które karmią nasze serce. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy takim małym poletkiem i na to pole możemy wrzucać dobre nasiona, sadzić dobre rośliny, owoce, warzywa. Albo możemy nasiewać, albo sam się nasiewa chwast, wady, grzechów. Ojciec Pio często mawiał, do nas należy zbierać kamienie grzechu i wyrywać chwasty, a do Pana Boga należy sadzić, pielęgnować, dawać wzrost i owocowanie. Święty Ojciec Pio widział, że mamy współpracować z łaską Pana Boga, my mamy usuwać kamienie grzechów i wyrywać chwasty naszych złych wad, nałogów, próbować się zmieniać, jakby przygotować takie poletko pod Boży zasiew ziarna Słowa Bożego. Ważna jest kwestia, jak mawia Ojciec Pio, nie porównywać się z innymi, a więc nie zazdrościć chwały grzesznikowi. Często patrzymy na innych i mówimy, im się powodzi w tym życiu, nam nie porównuj się z innymi, ale patrz na Pana Boga. Każdy jest inny i Pan Bóg, nawet jak widzimy dobro innych osób, cieszmy się tym dobrym. Przecież niebo będzie polegało na tym, że będziemy się cieszyć szczęściem innych jak swoim. A więc dobrze, że otaczają nas ludzie dobrzy, piękni, wspaniali, o dobrych sercach, bo gdyby otaczyli nas przestępcy, balibyśmy się wyjść, nie czulibyśmy się bezpieczni. Dlatego chwalmy Pana Boga za to, że wśród nas, obok nas, w naszych środowiskach, miejscach zamieszkania są ludzie dobrzy. Oby ich było jak najwięcej, aby wszyscy byli dobrymi ludźmi zwróconymi do Pana Boga. Nie porównywać się z innymi. O nikim Pan Bóg nie zapomniał, każdego obdarza swoją łaską, miłością. Ile nasze serce zdoła pojąć łask Bożych, przyjąć tych łask, to tyle Pan Bóg chce nam dać. Ojciec Pio mówił często, nie gódź się na niewolę, a więc mówił często, że ucieczka w kajdanach nie czyni wolnym. Człowiek dzisiaj opuszcza Pana Boga, trwa w nałogach i często myśli, że będzie szczęśliwy. Godzi się na niewolę grzechów, nałogów. Wszystko mi wolno, święty Paweł napisał, ale nie wszystko przynosi korzyść. Ja niczemu nie oddam się w niewolę. Pierwszy list do Koryntian. Święty Ojciec Pio często pomagał ludziom wyjść z niewoli, kiedy spowiadał, kiedy modlił się za te osoby, kiedy sprawował tak zwane kierownictwo duchowe, towarzyszenie duchowe. Pomagał ludziom wychodzić z niewoli od zła, z królestwa ciemności do królestwa światła. Czynił z ludzi przyjaciół Boga, osoby wierzące. Często Ojciec Pio mawiał, żeby nie zamieniać emocji w urazy. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie, jak stwierdza Słowo Boże. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu. List do Efezjan, 4 rozdział.
Kiedyś do ojca Pio przyszedł pewien pan i mówił: ja nie mogę przebaczyć mojemu bratu, ponieważ był podział spadku, no i po prostu czuje się pokrzywdzony. Ojciec Pio za pokutę dał temu człowiekowi odmawiać modlitwę pańską, modlitwę Ojcze Nasz w zmienionej wersji. Nie odpuszczaj mi moich win tak, jak ja nie odpuszczam mojemu bratu. I po kilku dniach ten mężczyzna przyszedł do ojca Pio i mówił: nie mogę się tak modlić, bo modlę się o swoje potępienie. Wtedy właśnie ojciec Pio mówi: widzisz, nie możesz poczuć Bożego przebaczenia na sobie, no bo masz tą nienawiść, zamieniasz emocje w urazę. Trzeba wybaczyć, może domagać się sprawiedliwości, ale bez nienawiści, bez życzenia zła. No bo ktoś pobłądził, ktoś potrzebuje modlitwy, może urazy chętnie darować, to jest jeden z dobrych uczynków co do duszy. Nie bój się zmęczyć, mawiał ojciec Pio. Bardzo piękne są jego słowa, kiedy mówił, że ziemia jest miejscem pracy, wysiłku, trudów, zmagań, a niebo jest miejscem wytchnienia, nagrody, odpoczynku, chwały. Że tutaj jest bojowanie, nie bój się zmęczyć. I kiedy patrzymy na świętego ojca Pio, to widzimy, że on był człowiekiem, który bardzo wiele i rzetelnie pracował na rzecz Królestwa Bożego, modlitwą, cierpieniem swoim, posługą kapłańską. Dał się zmęczyć dla sprawy dobrej. Ludzie się męczą dla nałogów, dla grzechów, pokonują kilometry, tracą pieniądze na grzech, na różne nałogi, a my boimy się zmęczyć dla swojej Bożej korzyści, swojej korzyści, korzyści właśnie Kościoła, korzyści może środowiska, żeby było lepsze, środowiska, w którym żyję. Jeśli o swoich domowników nie ma ktoś starania, ten zaparł się wiary i jest gorszy od niewierzącego. Czytamy w pierwszym liście do Tymoteusza. Często święty ojciec Pio powtarzał, że grzech to ciemny loch, że człowiek, kiedy jest w grzechu, jest przywiązany w lochu, w ciemnym, nie widzi. Zobaczcie, jak jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, nie ma nawet małego światełka, no boimy się poruszyć i nie widzimy, wszystko się wydaje takie niepewne. I grzech czyni nas ślepymi na Pana Boga, na dobro, na piękno. Bóg nas zawsze kocha i grzech trzyma nas z daleka od Boga. Jest takie piękne powiedzenie, albo łaska Boża, Słowo Boże będzie nas trzymać daleko od grzechu, albo grzechy trzymają nas daleko od łaski Bożej, Słowa Bożego. Nie da się pogodzić łaski Bożej i grzechu. Często próbujemy tak. Przypomina mi się tutaj takie opowiadanie o pewnej pani, która na wzgórzu Gargano w sanktuarium świętego Michała Archanioła pod koniec procesji ucałowała figurkę świętego Michała dwa razy i później złożyła pocałunek demonowi pod stopami świętego Michała Archanioła. Kapłan się wykrzyknął, co pani robi? A ona mówi, trzeba trzymać z tym i z tym, bo nie wiadomo, gdzie skończymy. Drodzy, my często chcielibyśmy też trzymać i z Panem Bogiem, i z grzechem, a przecież to są dwie rzeczywistości. Grzechy przynależą do potępionych, do piekła, do złego, a łaska, piękno, dobro, życie, prawda, niebo przynależy do Pana Boga.
A więc da się chorować, no i chcieć być zdrowym. Ojciec Pio mówił, kiedy człowiek spowiada się, wyznaje grzechy, trzeba je odżałować, trzeba je właśnie integralnie wyznać, ale już do nich nie wracać, mieć takie zaufanie do Pana Boga, że odpuszcza. Czasami jest tak, że Pan Bóg odpuścił grzechy, Kościół potwierdził to odpuszczenie, ale człowiek sam sobie nie może wybaczyć danego grzechu. Dobrze by było często się spowiadać. Ja mówię, że są tak zwane spowiedzi z konieczności, kiedy mamy grzechy ciężkie, śmiertelne, a więc świadomość zła, dobrowolność zła i materia wielka, chociażby przekroczenie przykazań Bożych, kościelnych, świadomie, dobrowolnie i w tej materii dużej. I są spowiedzi święte z potrzeby serca, nie, że właśnie z konieczności i z pobożności, a więc, że raz na 2 tygodnie się ktoś spowiada. Na przykład my, zakonnicy, mamy zalecenie, żebyśmy raz na 2 tygodnie się spowiadali. Nie ma grzechów ciężkich często, bardzo często, ale po prostu jest tak, żeby odnowić swoją przyjaźń z Panem Bogiem. Kiedy jeden z panów, Alberto del Fonte, był u spowiedzi świętego Ojca Pio, ten mężczyzna później rozpowiadał, że Ojciec Pio sam mówił mi grzechy. Święty Ojciec Pio miał taki dar czytania w ludzkich umysłach, sercach. Niekiedy Pan Bóg mu dawał takie poznanie. Ten pan Alberto się zblokował, zestresował i wtedy Ojciec Pio mówił zazwyczaj: nie bój się i sam będę mówił, jakie masz grzechy, ty tylko potwierdzaj. Sakrament spowiedzi, kiedy oddajemy grzechy Panu Bogu, jest też miejscem uzdrowienia naszej duszy, ale niekiedy i ciała. Jedna dziewczynka została uzdrowiona przez posługę spowiedniczą Ojca Pio, była niewidoma i kiedy odeszła od spowiedzi, to przejrzała, zobaczyła. Ten cud został opisany w kronikach klasztornych w San Giovanni Rotondo za życia Ojca Pio. Podczas rozgrzeszenia Ojcu Pio często trzęsła się ręka. To często powtarzają penitenci, że kiedy wypowiadał słowa, tak jakby wypowiadał je z wielkim bólem, wiedział, ile męki Pana Jezusa, ile miłości kosztuje odpokutować, odkupić nas za grzechy. My tak często łatwo grzeszymy, ale pokuta, którą czynili święci, Odkupiciel, Pan Jezus, który podjął na mękę za nas, na grzesznych, by przywrócić nas Bogu Ojcu. Święty Ojciec Pio, który uczestniczył też w męce Pana Jezusa, bo prosił, podziel się miłością i cierpieniem, i został naznaczony stygmatami. Bardzo piękne są obrazki, kiedy takie opowiadania, że Ojciec Pio spowiadając zemdlał, został zaniesiony z konfesjonału do zakrystii i kiedy doszedł do siebie, chciał wrócić, by spowiadać i wrócił, ale wcześniej gwardian przełożony klasztoru próbował odwołać spowiedź Ojca Pio. Ojciec Pio nie, no właśnie muszę wrócić i dalej kontynuować moje dzieło jednania, przywracania ludzi Panu Bogu.
Ojciec Pio tuż w przededniu swojej śmierci, zobaczcie, wyspowiadał 5 osób, jakim był gorliwym spowiednikiem, jak wielkie zło widział w grzechu, jak wielką łaskę w Bożym przebaczeniu, w sakramencie spowiedzi. Korzystajmy z miłosierdzia Bożego, unikajmy grzechu, wybierajmy Pana Boga, który nie chce, żeby Jego dzieci cierpiały na skutek grzechów. Jeżeli są grzechy ciężkie, żałujmy, oddajmy je Panu Bogu, zaprośmy Pana Boga do naszego życia i żyjmy w łasce Bożej, a łaska Boża to odrobina życia Bożego w nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.